W tajemniczym klimacie RegioJet do Krakowa. Jedna z nowości w nowym rozkładzie jazdy. Wcześniej poranny jechał, popołudniowy jechał przez CMK na Zawiercie. Dodany jest jeszcze nowy pociąg EIC Kaszub. A niestety zabrali mojej miejscowości okno na świat, czyli Chopina. Trzeci dzień funkcjonowania nowego rozkładu jazdy. Jest mniej pociągów, bo dużo remontów. A od 16 stycznia jeszcze mniej będzie, bo będzie sporo zamknięć torowych. Od Krakowa Głównego do tunelu łącznie aż 40 km toru. Pendolino, nie wiem czy wszystkie, ale część na pewno pojedzie przez Trzebinię i później na Zawiercie i na Warszawę objazdem. EIC Kaszub w przelocie, a od stycznia kolejne nowości. Niektóre pociągi Kolei Małopolskich będą przez Miechów na przelocie.
Na torze pierwszym, przy peronie pierwszym będzie przejeżdżał pociąg bez zatrzymania. Prosimy zachować ostrożność i zbliżać się do krawędzi peronu.
Zobaczmy, co nam pojedzie po torze pierwszym.
To tyle z dzisiejszego wypadu na szlak. Pogoda nie sprzyja nagrywaniu, mgła, wilgoć, zimno. Trzeba się zbierać.